Tak więc witam dzisiaj z Tych. A przyjechałem też pograć na nowy event, bo wraz z tą godziną drugiego stycznia rozpoczął się Adventure Hatchathon. Potrwa aż dwa tygodnie do godziny dwudziestej drugiej dnia szóstego stycznia, także e, jest tutaj przygotowane kilka bonusów. E, I są to, to są główne bonusy na przykład e, takie, że dwa razy podwójne candy z wykluwania, podwójny Stardust i pięćdziesiąt kilometrów za premii za e, Adventure Sync w poniedziałek, w poniedziałki. I cechami e, ciekawymi jest to, że podczas tego Adventure Synca pięćdziesiąt kilometrów dostajemy pięćdziesiąt tysięcy Stardusta, piętnaście candy i gwarantowany Sinnoh Stone, czy Unova Stone. No akurat już mam tyle tych Unova Stone'ów, że już, no, można powiedzieć, że już nimi żygam. I tak, pięć nowych shiny do zdobycia z tego eventu. Jest to oczywiście cała rodzinka, e, czy nie, Pichu, Pikachu tutaj na e, Lidaku nie wspominają o e, Raichu. Oczywiście też oprócz nich jest Raticate dostępny, też w wariancie shiny, Wobbuffeta i Wurmpla. Wurmpla można tylko z jajka zdobyć e, dwukilometrowego, czasami go też można spotkać go w wariancie shiny. Oczywiście Pichu z dwójek, siódemek się wykluła. Dzisiaj sobie zrobię jedną partię e, dwójek, jedną partię siódemek. Może się, się coś uda. Oczywiście mam już dwójki, z, z, zacząłem zbierać już po dwudziestej drugiej godzinie. Przed, przed tym wyklułem wszystko co jajka, co miałem. Tak, ja mam przygotowane osiem dwójek. Później jak, jak je wykluję, pozbieram siódemki z e, giftów e, i z rajdów e, na dwójkach dostępne są Raticate i Wobbuffety do zdobycia w wariancie shiny. I to jest e, większe, wszystko z dostępnych atrakcji na tym Hatchathonie. E, także postaram się jakiś shiny zdobyć. E, najbardziej bym chciał tego Wurmpla shiny w czapeczce. Jest <laughs> naj, najfajniejszy z tych e, wszystkich. Później oczywiście też robię rajdy na Wobbuffeta i Raticate'a, żeby też jakiegoś zdobyć shiny. Tak więc tutaj na rynku e, w e, Tychach jest już rajd na e, Raticate'a, obok jest na Wobbuffeta. Także sobie te dwa rajdy e, zaliczę. Będą to moje pierwsze wpisy e, tych Pokemonów w czapeczkach w Pokédexie. Także zobaczę, czy mi się uda jakiegoś zdobyć. Także dwie, dwie, dwie minutki minęły. Oczekiwania na, na rajd, także nawet nie zmieniałem tych Pokemonów. Kilka może da radę. Jeden, no dużo, dużo, dużo defensywy z typu e, stalowego ma. Teraz czym tam coś wybrało? Czy mam tutaj Machampy powybierane, to mogę razu Machampa wejść. Będzie szybciej.
O, i od razu lepiej schodzi. Od razu używa counterów, od razu Dynamic Punchem wchodzę, żeby to mm, go ściorać. Chociaż nie wiem, też za bardzo tego Machampa mojego ciora. Także jednym Machampem to będzie mało. Tak sobie widzę, ale to jest... O! Ojej, to mnie nieźle ściorał tym jednym czaczatakiem. Także co najmniej dwa Machampy, ale one są, nie są oczywiście maksowe na trzy tysiące. Oczywiście wolałem sobie nie marnować, znaczy, no nie będę... Machampy nie taki, nie chciałem sobie marnować zbyt, zbyt dużo Stardusta na nie. Więc zobaczmy. No, jedna trzecia czasu. To dość długo mi zeszło na zbicie tego Raticate'a. Zobaczę później, jak mi pójdzie z e, bufetem. Nagrody mnie nie interesują i jest to... Nie jest shiny, oczywiście tak, tak słońce dzisiaj fajnie świeci, że nawet nie słabo widzę ekran, no ale pierwszy jest, to jest rozjaśnię ekran. Czy się uda za pierwszym bolem? No i za to się nie udało. A, no to tak bogaty w złote malinki, że mogę sobie złote malinki przeznaczyć. Stanę sobie w słońcu choinki, czyli w cieniu choinki, a nie w słońcu. Mm. Zobaczmy. Pierwszy ball. Czy nie, drugi to ball. Już się pomyliło. Się za bardzo rozgadałem. No i na złotej malince siedzi za tym bolem. Także... Mm, jaki on ma I V? Mm, o, kiepskie. Tu się jakieś lepszego zdobyć. Tychy Śląskie, trzeci e, luty, trzeci styczeń. Tu gdzie był, tu gdzie był mm, bufet, o, jest tam na czerwonym gymie. Kawałek dalej, to się tam nie niego przejdę, jeszcze mam pół godziny. Piątek, ta, ta zamknięte eventy. Um, ten Hatchathon. No to piątek nie będę raczej robił, dopóki um, nie zdobędę obił shiny z rajdów. Tak więc pędzę na bufeta, żeby mieć szansę na zdobycie shiny. Więc ruszam z rajdem na bufeta. No, no ta czapucha nad fajnie e, błyszczy. Fajnie byłoby zdobyć shiny. Oczywiście będę na pewno polował na takie e, eventowe. Jeszcze mam e, trochę pasów z poprzednich boxów. Teraz te Hatchathonie to są boxy, te ultra mają dziesięć pasów dziesięć inkubatorów, także mnie bardziej interesują raid passy, żeby mm, te rajdy zrobić, a jeszcze e, ósmego wychodzi shiny Tikram, także na pewno mi tych raid passów braknie. A nie prędko te boxy zmienią, także chyba błąd zrobiłem, że jeszcze nie kupiłem dwóch boxów przed zakończeniem eventu poprzedniego, więc zobaczmy. Czy będzie shiny? Niestety, szkoda, niebieski. A jeszcze nie mam bufeta żadnego shiny.
I zobaczmy, jak coś siądzie. Czy siądzie za pierwszym próbowaniu. Dobra, siedzi. Łatwo siadł. Także teraz się wezmę za e, przejście tym e, dwóch kilometrów niecałych jeszcze, żeby wykluć te dwójki. Może się uda, a jeszcze dzisiaj planuję wykluć siódemki. Eee, drugą partię jeszcze bym wziął tych siódemek, może, może bym wziął dwie, jeśli by wystarczyło tyle e, giftów. E, tu akurat niestety z dwójkami to straszna bieda. Tutaj na siedem rajdów, sześć piątek. No akurat mi te piątki nie interesują, wolę bardziej na sześć piątek, wolę jakieś sześć dwójek, etikietów i botów pojawić, żeby trafić shiny. A za ten czas lecę z tymi jajkami. Może byłoby dobrze, nawet byłoby super mieć e, jakiegoś shiny z tego eventu, a jeszcze później, nie wiem, bo myślałem, że z Tychów, ale z Tychów to mogę dzisiaj nie z rajdów zrobić shiny, bo dwójki jeszcze mam od siebie z miasta, siódemki będą z innych miast, no także z Tychów to mało się, tylko, tylko szansa, żeby z rajdów dostać shiny. Także trzeba spiąć i dzisiaj jakoś trafić. Pierwszego w tym roku. Tak więc dobra, jest tutaj ta, ta pierwsza partia dwójek. Jest ich osiem, oczywiście się trafiła jeszcze wczoraj dyszka. Przez to zobaczmy, czy mi się uda shiny Wurmpla z czapką dzisiaj wykluć. No, czy fajnie, że quest z siedmioma jajkami się jeszcze zrobił. Akurat nie widziałem, że go zgarnąłem. Ale oczywiście, oczywiście widać tutaj e, dwójek chyba się nie opłaca tak masowo wykluwać, tylko bardziej pojedynczo. Tutaj widzę, że już na razie nic eventowego nie wyleciało. Eee, jak na razie tylko Pokemony z czwartej generacji, czy tam z piątej, czy no z czwartej generacji. To także no, dość kiepsko. Może w końcu coś, nie wiem, <laughs> jeszcze gorzej teraz Lili.
Patrz pod nogi, bo tu dużo mina.
Uff, może się, oby to, oby chociaż jeden Wurmple, chociaż jednego Wurmpla dzisiaj już wyklułem, więc e, tylko to, że jeszcze nie był shiny, ale dobrze byłoby chociaż drugiego do, na zapas e, dostać. A jak nie, to później e, mam dwa tygodnie, żeby sobie jeszcze e, więcej egzemplarzy powykluwać z tych dwójek, bo jak na razie e, dość cienko. Ani jeden, ani Piczu, ani... O, jest Piczu. O, Piczu jeszcze mi brakowało e, do kompletu z tego eventu. Jak na razie tylko z tego Piczu no to dość cien-, cienki ten drop jest.
I Swablu, Swablu też mu, cześć, nie wiem, by nie musiał shiny, bo mam tego dużo. Tak więc komplet jajek już wykluty, no dość słabo poleciał drop. Tylko z eventu jeden Pichu, także poniżej około piętnastu procent szans na to, że się poleci jakiś eventowy Pokémon. Ale można sprawdzić tutaj, czy jakiś dobry I V już poleciało. No tak, ostatnio śmieciła Pokémony, także pozbieram sobie sześć siódemki. Dzisiaj spróbuję sześć siódemki powkluwać, może z nich tam coś, coś ciekawszego poleci. Jak na razie tutaj żadnego eventowego shiny nie zdobyłem. Też tego Pikachu można złapać dwanaście C P, no to fajny okaz. A teraz zabieramy się jeszcze z jajkami, bo mam trzeci etap, dzisiaj odblokowałem trzeci etap zespołu E, także muszę tam sześć gruntów zabić. Więc jeszcze mam nadzieję dzisiaj, dzisiaj to zaliczyć. Nie? Więc już jest wieczór, akurat już no, to już na, na koniec odcinka zrobię te, te już wyklułem te e, siódemki. Teraz już pozbieram już normalne jajka z e, tego eventu, dwójki, ten, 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 tak się piątki trafią, to niech będą, bo jednak wolę też mieć szansę na to, żeby trafić y, Shiny Wurmpla, a tutaj akurat siódemek Shiny Wurmpla nie można nawet zwykłego trafić, tylko Pichu. A akurat no Baby Pokémon mnie interesują, tylko bardziej właśnie te eventowe, jak y, ten Wurmple, Pikachu, no akurat się nie nadają jajka wykluwać. Także tutaj przejrzymy na szybko, jakie mam tutaj I V. Eee, no, Pichu akurat kiepski, tutaj Badu dziewięć osiem akurat do wyjebania. Eee, no, nic ciekawego. A dzi-, dzisiaj, dzisiaj jeszcze trafiłem na rurkach tutaj w Tychach e, pierwszego shiny w tym roku. Jest to oczywiście <laughs> kolejny e, Sneasel, tyski tym razem. E, I V to tutaj ma cztery, jeden, dwa, czyli sześć, sześć punktów, czyli dwanaście, dwanaście, e, no jakieś trzynaście, trzynaście procent I V ma. Także jestem zadowolony, że mi się udało już trzeciego dnia w tym nowym roku zdobyć pierwszego shiny, to na wyjeździe. Także całkiem fajna sprawa.
E, dzisiaj oczywiście też z Lucky Trade'a trafiłem, e, dostałem Shiny Cargo, się, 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 się wymieniliśmy z fanką Donphana, także tutaj będzie jakieś do parpowania kolej, ten kolejny e, Kariok, mimo że ma tam trzy brakujące punkty ataku, ten statystykę, no ale wolę takiego Lucky parpować niż e, jakiegoś e, byle jakiego. Czy nie, czy nie, nie, nie będącego Lucky, ale e, to oczywiście jak sobie już uzbieram ponad dziesięć milionów Stardusta, bo oczywiście e, mam sześć trzysta pięćdziesiąt, także cisnę do dziesięciu milionów, to coraz, coraz bliżej. Podczas tego Hatchathonu na pewno się jeszcze zbliżę, będę dużo jajek wykluwał, yy, więc na pewno jeszcze z samych jajek powykluwam te, yy, ten Stardust. Może uda się jakiegoś w końcu yy, shiny wykluć. Mam nadzieję na tego Pikachu i Wumpla. A dzisiaj właśnie w Tychach byłem, byłem z Olkiem, żeśmy razem dzisiaj yy, grali, dawaliśmy na tych lulkach też żeśmy byli i żeśmy fajnie spędzili czas. Akurat w końcu, skoro mam właśnie wolne yy, z tytułu tego, że okresu świątecznego, to myślałem, że czemu by nie przejechać w końcu do tych w takim dłuższym czasie. Yy, Więc to byłoby dzisiaj na tyle. Także może jeszcze uda mi się coś dzisiaj, czy, czy do końca roku jeszcze nagrać. Tylko zobaczę, czy będę jeszcze coś grał gdzieś. Także to było na, na, na tyle, także na razie, cześć.
Nara.